Cześć, cześć, tu Anabel i to jest kolejny odcinek. Ja jestem już właśnie przy Alex i będziemy robić podróż do Valedale. No to... No to czytam. Dobra, to wszystko jest bardzo interesujące. Co mamy? Co mamy? Wiem, wiemy, że Linda jest zamknięta w zamku, prawdopodobnie przez, przez Godfreya. Na polecenie baronowej. Wiemy także, że baronowa bardzo strzeże sekretu o swoim byłym mężu John, Johnie, nie wiem jak to się czyta, Johnie Sandmanie, o którym twierdzi, yy, że nie żyje. Ten John Sandman powinien zatem być dziadkiem Justina i człowiekiem, z którym pojechali się spotkać Justin i Sabine. Policja? Cóż, myślę, że jeszcze nie, ale może wkrótce. Słuchaj, jest ktoś, z kim muszę porozmawiać i kto będzie w stanie nam pomóc. Nazywa się Ale Elizabeth Sunbeam i też nie wiem, jak to się czyta. Mój angielski nie jest perfekcyjny. I jest moją opiekunką. Znajdziesz ją w Valedale. Byłaś tam? Na północny wschód od miasteczka Srebrnej Polany znajdziesz drogę do wzgórza młyna, która przy, potem przechodzi w trasę Valedale. Jedź, jedź no, nią na północ. Ym, dobra. No to jedziemy. Yy, myślę, że zobaczymy się już w Valedale. Słuchajcie, już jestem w Valedale. Myślę, że zrobimy tutaj sobie... Mm, a, czekajcie. A, coś kliknęłam. A nie, nie przeczytałam tego, mój Boże. Nie, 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 nie. Ja chcę ją dodać do ignora, bo ja chcę zrobić... Przepraszam, ale ja chcę zrobić zdjęcie do miniaturki. Nie, koń. No. Okej. Dobra, rozumiem. Baronowa wydaje się być bardzo zaangażowana w tę sprawę. Czy wypuściłaby Lindę, gdyby się tego domagały? W tym cza- samym czasie mm, próbuje ukryć część swojej przeszłości. Jestem głęboko przekonana, że obie te sprawy ściśle się łączą. Rodzina Silverglade to potężny ród, który panował praktycznie nad całym Jorkiem, nad całym Jorvik i po dziś dzień. Jego członkowie mają wpływowe pozycje w Radzie Jorvik. Rodzina Silverglade zawsze dostawała czego chciała. Wypakowała się, pakowała się w znaczenie bardziej skomplikowanych sytuacji. Bardziej skomplikowaną sytuację niż możesz sobie wyobrazić. Dasz radę, dasz radę, Dalina, pomagać Juka?
Oczywiście, że tak. Dobrze, przydasz nam się. Co, y, co, naj, co najbardziej mnie zajmuje, to zaangażowanie Sabine. W to Sabine. A Jezus, dlaczego nie mogę cię jeszcze zdradzić, czego oni chcą od Justina? Jedyna, jedyną drogą, by to odkryć, jest odpowiedź na pytanie, kim jest pan, pan Sandman. Domniemany y, dziadek Justina. Justina, e, nie umiem czytać. Znowu jest rano, gdzieś około jedenastej. Mm. Zanim będziesz kontynuować wyprawę badawczą do Jodłowego Gaju, e, chciałabym cię, chciałabym cię o coś poprosić. Może ci się to teraz wydawać dziwne, ale jest powód, dlaczego cię o to proszę. Będziesz potrzebować tej pałeczki. E, widziałaś kamienne runi- kamienie runiczne, które leżą tu na wzgórzu za domem? Poświęć każdemu z nich minutę refleksji, stań przed każdym, trzymając ten artefakt i patrząc na nie w skupieniu. Kiedy to zrobisz ze wszystkimi runami, wróć do mnie i powiedz mi, czy coś poczułaś niezwykłego. Yy, taki kask. Ładny, no, na pewno. Przynajmniej nie dla mnie ładny. Sso mógłby się postarać jakieś ładne ciuchy dać. W sensie dało taki ładny, mm, to jest ładne na przykład i dali to, więc no. Mm, w ogóle mam tylko pięćdziesiąt star coins, smuteczek. O, jedziemy, jedziemy. W ogóle mm, gdyby nie było tych takich białych pasków na, mm, na tej mm, monecie, czy jak to było, czekajcie, y, bo ta torba psuje wszystko. <laughs> Jak ona śmiesznie wygląda! Dobra. Wow, nadal ten bóg działa. Uuuu. Dobra. Co ja robię? Dobra, gdzie jest ta różdżka? Zamachaj różdżką. Więc one mają słodkie oczka. W ogóle one są słodkie.
Środki chemiczne mogą To jest czas dla Ciebie i zadbaj o nich dobrze. Zastosuj Regenerum regeneracyjne serum do paznokci w postaci olejku lub lakieru. Regenerum w olejku z żywicą z drzewa pachrówcowego i regeneruje paznokcie. Nowość Twarde płytkę pozostawiając paznokcie gładkie i błyszczące.
Dobra, dobra. Mm, no, halo. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio jakoś klawisze mi nie działają, że się zacina postać, w sensie jak klikam ciągle W, to przestaje i biegnie znowu.
Moje paznokcie stały się kruche i łamliwe.
Dlaczego ja mówię do pikselowego konia pry? A więc powiedz mi, co się wydarzyło. Wszystkie zaczęły świecić? To, to bardzo niezwykłe, Juka. Po raz, po raz pierwszy ktoś, to znaczy, dziękuję za twój udział. Wyświad... Wyświadcz mi proszę przysługę i zachowaj to, zachowaj to dla siebie. Dobrze? Cóż, możesz teraz powiedzieć Alex, jeśli y, musisz, jest, jeś, jeśli musisz, jest członkiem naszego Stowarzyszenia Strażników Aiden. To wszystko, co musisz teraz wiedzieć. Według księgi rejestrowej John Sandman e, dorastał w Jodowym Gaju. Powinnaś tam pojechać i porozmawiać z mieszkańcami. Może oni dadzą ci wskazówkę, kim on naprawdę jest. Do Jodowego Gaju jest skrót przez góry. Może być trochę ciężko znaleźć przełęcz. Znajduje się na południowy wschód od szlaku, przeła- od szlaku przełajowego Valedale. No, i to ja rozumiem. W ogóle lubię takie swetry w S S O. Jezu, myślałam, że tu stoi Lisa. Nieważne. W ogóle podgłośnię sobie trochę muzyczkę, dźwięk. No, dobra, myślę, że tak. Dobra, mam nadzieję, że nie słyszycie tego za bardzo. Wam to nie przeszkadza. Czekajcie, trochę cisza. Nie, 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 wyłączyłam kompletny dźwięk. Dobra, gdzie ja jadę? Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza i że nie przeszkadza wam też telewizor. Jeśli słyszycie telewizor, to bardzo przepraszam. Dobra. Co ja bym go włączyła, ale nie wiem, gdzie jest pilot. Dobra, to ja widzimy się w Jodłowym Gaju. Dobra, ja już jestem i mam nadzieję, że wam nie przeszkadzają te dźwięki tak za bardzo. Mm, ale mam nadzieję, że nie. Dobra. I na razie trzymam się tego planu, że codziennie wstawiam filmy. Mm, więc na razie jest dobrze. I jestem sama w domu, więc nie powinno być żadnych szmerów. Myszka ogarnij się. Wywaliło mnie do pulpitu. Cześć, witam w Jodłowym Gaju. Właściwie przebudowaliśmy nasz tor przełajowy i jesteśmy tym bardzo podekscytowani. Hej, dlaczego go nie wypróbujesz? Jako doświadczony jeździec mogłabyś pewnie dać nam trochę wskazówek. Co sądzisz? Doskonały pomysł, jest tu mnóstwo bieżących obowiązków stajennych do wykonania. Jeśli znów będziesz chciała się przejechać, porozmawiaj z Minką, stoi tam na linii startowej przy piaskarni, gdzie Andy trzyma swoje owce.
No i taki sweterek to ja rozumiem. Tylko przydałby się jeszcze jakiś czarny czaprak. Ale to chyba możemy kupić, czekajcie. Mm. Czapraki i czarny. Ile kosztuje, kurde? Mm. Halo. Nie mógł wrócić? No dobra. Chciałabym ten, ale mam za mało waluty.
Nie odpowiadaj.
No to poczekamy chyba. Dobra, yy, nie siodła, tylko jeszcze yy, dekoracje.
Będziemy robić remont. E, piosenki może tutaj tajemniczy to
No, ja myślę, że tak będzie dobrze, albo tak.
do, do brata
Ale na razie będziemy tak.
przy remoncie. Razem wtedy pracować.
Mm, dobra. Co? Czy jest tu ktoś, kto mieszka tu od dawna i można z nim porozmawiać? Cóż, przyszłaś we właściwe miejsce. Ludowy Gaj jest pełny starszych mężczyzn i kobiet, którzy tu dorastali. Większość z nich jest naprawdę miła i uwielbiają, i, i uwielbiają rozprawiać o przeszłości. Czasami może to być dość irytujące, ale co tam, to tylko moja opinia. Dobra.
Okno, zobaczcie, parapetem, na którym będzie można po prostu e, sobie usiąść. Z tej perspektywy wnętrze naprawdę jest fajne i też fajnie
O mój Boże, nie, nie, nie. Halo.
będę mógł tutaj nieźle e, oszaleć, ale warunki
Padła mi słuchawka. Halo, halo, halo. Halo. Czy się zablokowałam? Dobra.
No to dobrze, słuchajcie, ja się żegnam, bo mam kilka dni.
Aha. Przynajmniej nie muszę niczego. Jezus, znowu ten bug ze znikaniem i pojawianiem się.
Kłaniam się i do zobaczenia.
Dlaczego wszystkie babcie tutaj tak samo wyglądają? Ja się pytam.
Bo o piątku i mniej jaki kolor lub jaki styl tego nie będę projektował przegląd. W niełatwym zadaniu pomoże Krzysztofowi sprawdzona ekipa. Specjalistka od dekoracji okiennych i tkanin Marta. Szef zakładu stolarskiego
No dobra. Mm.
Projektantka mebli Anna.
Jeszcze tylko dwie osoby. Pewnie ostatnia będzie wiedziała.
O, pani Katkar. Dobra. Moja droga, miło cię spotykać. Jak masz na imię? Juka? Piękne imię, kochanie. John Sandman? Brzmi znajomo. John Sandman. Moja pamięć nie jest już tak dobra jak kiedyś, ale wydaje mi się, że John Sandman był osobą, którą, której płaciłam czynsz za ten dom. Jak się zastanowić, to wciąż wpisuję mu czeki. Zobaczymy moje, zobaczmy moje pokwitowania. Tak, to samo nazwisko. Pan Sandman musi być dobrą duszyczką. siedemdziesiąt lat, a on ani razu nie podniósł czynszu. Weź to pokwitowanie, jeśli chcesz. Teraz mm, mi się przypomniało, że pan Sandman był kiedyś członkiem Rady Wiejskiej. Powinna się udać do ratusza Jadowego Gaju zapytać, i zapytać pana Franklina, czy ma jakieś zdjęcia rady z tamtych czasów.
Robimy całe wszystkie ślady po asfalcie, czyli po prostu
Dobra.
super. I musimy dołożyć kolor do oleju. Tak, na czarno tu się ubiera.
No to jedziemy. W ogóle fajnie by było, gdyby można było wejść do tego ratusza. Na przykład tu też byłaby sala królowa albo sala, sala grupowa, coś takiego, nie?
Czyli robimy tutaj srebro, ale srebro błyszczące.
W ogóle mm,
Dobra, nie
zastanawiam się, gdzie zmienić stajnię, bo teoretycznie chyba mnie stać. Ha, to było dziwne. Była tu dziewczyna, dziwna dziewczyna i zadała samo, to samo pytanie o, Johnsa, o Johna Sandmana. I co więcej, kiedy pokazałem jej zdjęcie, wyjęła z kieszeni nóż i wcie, wycięła go z fotografii. Nie mogę was, młodych, zrozumieć. To, co robicie w komputerach, nie znaczy... A. Sorry, upadł mi słuchawka, że możecie robić w rzeczywistości bez żadnych konsekwencji. To nie są zera i jedynki na miłość boską. To pięćdziesiąt... Pięćdziesięciolet... Pięćdziesiąt... O Jezus. To pięćdziesięcioletni wysokiej jakości papier fotograficzny. Czy nazywała się Sabine? Nie wiem, nie powiedziała, ale nosiła ciemny kaptur, który zakrywał jej twarz. Yy, odjechana najczarniejszym koniem, jakiego widziałem w życiu. A to chyba musi być Sabine. Tak, miała dużego czarnego konia i czarno-czerwony płaszcz, ale spójrz, nadal tam jest. Przy bramie. Hej, wracaj tu, chuliganko. Odzyskaj dla mnie, odzyskaj dla mnie zdjęcie, dobrze? Yy, o, dobra.
W końcu możesz wrócić do domu. Ale cały czas możesz wygodnie kupić bez wychodzenia z domu.
Nie pamiętam tego zadania.
Teraz składka już od czterdziestu złotych miesięcznie.
O, tak, ta muzyczka. Jezus, my jej chyba nigdy nie dogonimy tym tempem. Dobra, dobra! Kurde! Muszę robić jakieś skróty. No, mm. Dobra. Jest. A ona zniknie? Tak. Dobra, mamy ją. W ogóle zostawiła te ślady. Dziwna jakaś. Już zniknęły? Co? Aha. Co, okej. Dobra. O, halo, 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 halo. W ogóle ma bezsensowne imię. Coffee Crush. Chociaż mi trochę do niego pasowało. Ale jest dziwne to imię. Ale chyba mnie nie stać, bo chyba siedemdziesiąt pięć kosztuje. O nie. Odzyskałaś je, to znaczy, że jest, że jest jeszcze nadzieja dla twojego pokolenia. Dobra robota. Mam nadzieję, że naprawię to zdjęcie. Uuu, o już. Chcesz jego kopię? Zrobię jedną dla ciebie. Halo, nie chciałam na nią. Oto kopia fotografii pani Pat Packard. Pak, pak, nie wiem jak to się czyta. Wyz, wyz, wyzwała, kiedy cię nie było. Najwyraźniej masz odebrać jakąś fakturę w miasteczku. Powodzenia w czymkolwiek, co masz do zrobienia. Serio? <laughs> Dobra, sprzedam je. Dobra, i zobaczę przy okazji, ile kosztuje ustawienie cani macierzystej. Jest! Stać mnie! Jest! No to chyba na, na ranczu sobie to ustawię. Chociaż jeszcze nie wiem. Może w Dundal. Dobra, nawet nie mam odblokowanego, ale trudno. Jedziemy, jedziemy.
Dobra. Teraz, moja droga, mam twoją fakturę. Widzisz? Nadawca ma skrzynkę pocztową w miasteczku Srebrnej Polany. Czy to coś ci daje w twoich poszukiwaniach? Proszę, możesz ją zatrzymać, jest już stara. Powodzenia w poszukiwaniu. Mm, powodzenia w poszukiwania. Co chyba w poszukiwaniu. Moja droga. Och, będziesz się widziała z Elizabeth? Pozdrów ją. To taka urocza dziewczyna. Elizabeth, El, Elizabeth zawsze jest tu mile widziana w Jodłowym Gaju. Dobra, to myślimy, myślę, że sobie już zakończę. No i pa!